Cześć, tutaj Mateusz z Electricall. Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat kół i zawieszenia. Mm, Zaczniemy od y, bardzo standardowej y, hulajnogi, którą najczęściej można spotkać na, naszym, y, na naszych drogach. Jest to Xiaomi Essen- Essential. E, Jak widzicie, posiada tutaj opony pompowane, e, rozmiar osiem i pół. Z zawieszeniem, no jak widzicie, jest i bywa twardo. Więc y, przy zakupie e, takiej hulajnogi warto zwrócić uwagę, po jakiej nawierzchni będziemy się poruszali. E, Hulajnoga numer dwa, bardzo w tamtym sezonie u nas często kupowana. E, Mamy tutaj opony dziesiątki, e, pompowane również i powiem Wam szczerze, że kultura jazdy jest dużo większa, e, ze względu na to, że mm, rozmiar opony robi tutaj e, bardzo dużą pracę, jeśli chodzi o amortyzowanie, ró- amortyzowanie również różnych em, e, przeszkód. E, I naszą trzecią hulajnogą jest to Kaabo Mantis. E, Oprócz tego, że posiada tutaj opony pompowane rozmiar dziesięć, e, to jeszcze ma zawieszenie e, sprężynowe, które fantastycznie sprawdza się, jeśli omijamy wysokie krawężniki. E, No i oczywiście sama platforma to jest zupełnie inny poziom. Mm, Więc jeśli będziecie kupowali takie hulajnogi, zwróćcie na to uwagi, bo czasami koszt wiąże się z przyjemnością jazdy.